Dzisiaj?
Ale meszek tutaj jest, ja pierdzielę.
Cicho, bo nagrywam. I piesa masz. A gdzie jest Kulek? Kulek jest w domku też z tobą? A dlaczego on tam jest? Kulek bawi się w domek? Z babcią? A co ty robisz babci herbatkę?
I co będziemy jeszcze robić, Maju? Co, jak będziemy śpiewać?
O, to zrób babci, daj babci tort.
Och, to ja nie dotykam tego ała.
Jest, ja, ja będę.
Jest już ugotowany? To poproszę.
Jest, jest, jest.
To poproszę. Co jeszcze dostanę?
Tak.
Banana.
Ty, ty, ty Maja?
O, banana.
Mama?
Mhm.
Mama?
To mamusia kupiła, tak, dla Majusi.
To babcia kupiła.
Nie. Ty, ty babcia?
Babcia.
Ty babcia?
Tak.
Kulek, leżysz?
No to co śpiewamy, to jecie kak?
Nie.
Chodź, zaśpiewamy.
Tak? Musicie. Jest tak.
No to śpiewajmy.
Woda, woda, a, woda, woda.
No, i ja chcę dmuchać świeczki.
Tak, ty.
Tak.
Co, Kulku, musisz się bawić z Mają w dom?
Wszystkich was to czeka.
Tata to chyba nie byłby zadowolony, jakby się tu wchodzić.
Bo zaraz by chciał powiększać. <laughs>
Telewizor włożyć. Majusiu, a dasz mamie herbatkę?
Nie. O, o.
To co, śpiewamy?
Woda, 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 woda. Tak?
Tak.
Ty, ty.
Gorące? Dobrze, ja będę dmuchać przed jedzeniem, dobrze.
A, jest.
I truskaweczkę dostanę. Ojej. Ojej, truskaweczkę. Co tam jeszcze jest?
Jest, tak.
Jeszcze jeden tort.
Jak to wyciera?
Jesie kak to jest jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Mm, ale babcia dostanie. Mm, niam, niam. O, niam, niam. Kucharka z, z smoczkiem. Mhm. To już dostanę?
Kulek dostanie.
To co, śpiewamy? No to śpiewamy. I jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje,
Raz, jeszcze raz.
No, no.
żyje. No ale śpiewaj, no to ja nie będę śpiewać, bo ja nie umiem śpiewać jeszcze kak. No to śpiewamy. To sama wszystko zjesz, to zaprosiłaś gości i nie poczęstujesz ich? Och, nie. To to śpiewamy? Już dmuchnięta świeczka, już jesie kak było. A teraz komu śpiewamy?
To ja tak.
To śpiewamy. I jeszcze raz, jeszcze, no śpiewaj.
Jeszcze raz.
Niech żyje, żyje nam. Śpiewaj, Maju.
Jeszcze raz. Jeszcze raz.
Jeszcze raz. Niech żyje, żyje nam.
Na, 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 na.
A kto? Kto?
Maya!
Brawo!
Brawo! Nadmuchaj.
Brawo! Dziękuję, ale babcia zje. Mm, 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 jakie pyszne. Mm, mm, co za ciasto. Mm. Wymyte i do szafy. <laughs> Czy do garka.
Uh-oh. Da. Da, da.
Tak, proszę.